Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy, na moim kanale. Jest to kolejny odcinek z serii gromadzenia materiału do wysadzania na przyszły sezon ogrodniczy i są to też tym razem kwiaty. Nasiona myślę, że będę kupowała dopiero bliżej wiosny, bo dwie chyba osoby się pytało o nasiona, także odpowiadam przy okazji, że bardziej, bardziej bliżej wiosny. No część nasion jeszcze mam z poprzedniego sezonu, także na pewno będę wykorzystywać. Na razie się zaopatrzam w kwiaty, które na przyszły sezon zechcę posadzić. Paczka przyszła do mnie od jednej z pani, nie będę tutaj wymieniać, nie jest to moja widzka, jest to zakup od osoby prywatnej. A co się znajduje w tej paczuszce, to już Wam za chwilę, moi drodzy, pokażę. Panią, od której dotarła tą, ta paczuszka, oczywiście serdecznie pozdrawiam. Mówiłam, że prowadzę kanał, ale nie wiem, czy ta pani mnie będzie oglądać. Także ta pani jakby oglądała, to będzie wiedziała, od kogo to jest. Zakup od osoby prywatnej. Może by sobie nie życzyła, żebym ja tutaj o jej po prostu imię zdradzała lub coś takiego. No dobra, przechodzimy do otwarcia paczki, moi drodzy. Zobaczcie, co się znajduje. No mało na razie widać, moi drodzy. Także otwieramy, otwieramy. Na razie po, powykładam te rzeczy na bok i będziemy wspólnie otwierać. To jest, widzę, główny mój zakup i widzę, tam coś pani dodała w gratisie. Także zaraz zobaczymy, jak to, moi drodzy, wygląda. O, może do pudełka będę wkładać, żeby mi się na stole nie pobrudziło. Chciałam w kuchni, bo tutaj mam troszeczkę lepsze, wiecie, światło. Dobra. Wyciągamy. Wyciągamy, wyciągamy, moi drodzy. O. I zobaczcie, co tutaj się znajduje. O, pokażę z tej strony. Ładnie, czyli jest tak, jak pani się deklarowała. Wysyłała mi zdjęcia bardzo ładnej wielkości. Karpy dali, dali, przepraszam, kanny. Jest to kanna Pomarańczowy, ma kwitnąć na pomarańczowo o ciemnych liściach, bo powiem wam, to co kupiłam na Allegro to jest porażka. No i oczywiście to wysadzę, co kupiłam, ale nie wiem, czy z tego coś będzie. Moje, powiem wam, że z nasion o wiele e, większe są, ale tutaj pani miała na zbyciu, a ja chcę jakieś inne, jak czerwone, więc sobie wzięłam dwie sztuki. I widzę, druga też równie bardziej okazała, także jestem zadowolona, że pani tu się wywiązała. Wysłała mi, zobaczcie, eleganckie, duże karpy, które wiadomo, jak je posadzę i dam im do, dobry po prostu podkorzeń, nawożenie, to też mi się fajnie rozmnożą. Muszę sobie je oznaczyć tutaj na tym, jakie one są, żeby się z moimi tymi czerwonymi nie pomyliły. I teraz zobaczymy, co pani tutaj nam w gratisie wysłała. Także piękne, zdrowe bulwy na powiększenie kolekcji kannowej. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Taka karpa jedna dziesięć złotych. Myślę, że jak najbardziej, jeżeli ktoś poszukuje, jest to wart, bo nie jest to jakieś suche, suche badziewie. Płaciłam jedenaście złotych za karpę za, za Allegro, ale to, to się nie, nie tego. Nie porównuję ręce, mam, powiem wam, kochani, trochę brudne, bo dzisiaj pracowałam przy orzechach. Zobaczymy, co pani mi tutaj dała. Napisała mi tutaj. Żółto-pomarańczowa. Żółto-pomarańczowa gratis. O, widzicie, pani mi jeszcze tutaj gratisy dorzuciła. O, czekajcie. Bardzo oczywiście serdecznie dziękuję. Pewnie trzeba będzie rozerwać, bo się zaklinowało, żeby nie uszkodzić karpy. O, zobaczcie. Piękna. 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 Zdrowa roślina. Także widzicie, kochani, w gratisie. Żółto-pomarańczowa. Ja żółto-pomarańczową wzięłam z Allegro, ale to szczątkowe coś. Także widzicie, mam. Bardzo dziękuję. Zobaczymy, co się znajduje w drugim Tutaj gratisie od pani. Też widzę pokaźnej wielkości. Tutaj mamy czerwony, czerwony niski gratis. No ja czerwony akurat mam, ale zobaczymy. Z innego źródła, jaka po prostu ona będzie. Ale zobaczcie, bardzo, bardzo piękna ta piękna karpa czerwona. Moje też dosyć, powiem wam, ładne, te akurat, które miałam z bulw, ale te y, z nasion też sobie nieźle poradziły i na pewno na drugi rok sobie podwoją. Fajne, widzicie, oczka. Także bardzo dziękuję, jeżeli pani mnie ogląda. Bardzo, bardzo piękny materiał na nasadzeniowy. Piękny. Plus jeszcze te pomarańczowe. Piękny materiał, piękny materiał nasadzeniowy. Nie to, co kupiłam bzdynki z Allegro. Ja to powiem wam ogólnie, ja to bym się takie suchelce, suchelce wstydziła komukolwiek. Powiem wam nawet za darmo dawać, nie tylko brać pieniądze. No ale wiadomo, ktoś jest nastawiony na masową sprzedaż, to różnie to wychodzi. A problem polega na tym, że właśnie od tego sprzedawcy na Allegro, ja tu nie będę mówić, bo to wiadomo, nie jest reklama. Od tego właśnie sprzedawcy na Allegro są tylko zdjęcia kwiatów, a właśnie nie ma poglądowych zdjęć, jak wygląda bulwa, chociaż czasami może być i fajne zdjęcia, a przyjdzie co przyjdzie. Jak zaczynałam swoją historię właśnie z tymi, z daliami, kupowałam dalie od właśnie sprzedawców na Allegro, to też rewelacji nie było, a od osób prywatnych to było zupełnie co innego, lub po prostu jak się z kimś wymieniłam za jakieś inne rośliny, też wyglądało to, jak to mówią, i miało ręce i, i nogi. Także kochani, bardzo, bardzo ładne rośliny dzisiaj do mnie dotarły. Z tych roślin na pewno coś wyrośnie. Jak się dobrze wiadomo, przechowają, ale ja już mam sprawdzony sposób, przechowuję sobie w trocinach, w kotłowni, tam jest dodatnia temperatura. I moi drodzy, będę na wiosnę wysadzać po majowych przymrozkach. Muszę sobie poznaczać, które są które, żeby się z moimi nie pomyliły, bo zechcę właśnie je rozmnożyć. Także to na tyle. Żegnam się. Pa, pa!